Jak myślisz, w życiu liczy się być czy mieć? Mieć marzenia. Czy być tu i teraz? A może jedno i drugie? Teraz na każde marzenie odłożysz wygodnie w aplikacji Santander Mobile. Otwórz konto i oszczędzaj w aplikacji Santander Mobile. To łatwe. Santander Bank Polska.
We wszystkim, co robię, stawiam na maksymalną jakość. Więc gdy wypadały mi włosy, postawiłam na Biotebal Max. Dobry skład, sprawdzone działanie i jaki efekt. To dla mnie jest jakość.
Biotebal Max w podwójnej dawce to wysokiej jakości lek, który działa nawet na nadmierne wypadanie włosów.
A pierwsze efekty zobaczysz już po czterech tygodniach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Maksymalne efekty z Biotebalem Max.
Kiedy masz pociąg do jedzeniowych grzeszków, zachciewajek i kulinarnych uciech, może zatrzymać cię zgaga i niestrawność. Wybierz nowość. Lek Famotydyna Ranigast z nową substancją czynną bez recepty, która hamuje wydzielanie kwasu w żołądku, dzięki czemu szybko i na długo zwalcza zgagę oraz niestrawność. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Famotydyna Ranigast. Ekspresowa siła w walce ze zgagą i niestrawnością.
Ale tydzień! W Biedronce od poniedziałku, ale ceny. Masło ekstra Mleczna Dolina cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech, a schab wieprzowy bez kości Kraina Mięs osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Ale tydzień, ale ceny. Biedronka.
Kocham wyjątkowe okazje.
Jak ja to rozumiem.
I na tę miłość nic nie poradzisz.
Dlatego mamy super noworoczną okazję. Nielimitowane rozmowy, es em esy, em em esy i aż sto pięćdziesiąt gigabajtów internetu od dwudziestu pięciu złotych miesięcznie.
O, to bierzemy.
Ale tym razem dla mnie.
I do takich okazji to ja się uśmiecham.
Przenieś numer do Play, wybierz abonament i sto pięćdziesiąt gigabajtów od dwudziestu pięciu złotych miesięcznie po rabatach. A w ofercie ze smartfonem Motorola Moto G pięćdziesiąt pięć G w supercenie. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
Twórcy tych filmów zapraszają.
Hele.
Det
Det smager mega godt. Vi skal da have vores egen restaurant. Du skal da have din egen stjerne.
Sponsorem programu była telewizja N T V.
Okej. Wysadzam M W E.
Sponsorem programu była telewizja N T V.